W środę dwudziestego dziewiątego sierpnia w Urzędzie Miasta w Nysie odbyła się dwudziesta druga sesja Rady Miejskiej. W czasie obrad podejmowano decyzje między innymi w sprawie zmian budżetu gminy Nysa na rok dwa tysiące dwunasty, powołanie Rady Seniorów i nadanie jej statutu, a także w sprawie przystąpienia do realizacji projektu Energia i Środowisko w dwa tysiące dwudziestym roku. Jednak najwięcej emocji wywołało rozpatrzenie skargi nauczycieli Gimnazjum numer trzy na działalność burmistrza Nysy.
Wiele osób, którzy słyszą już Gimnazjum numer trzy, ma już w ogóle dosyć tego wszystkiego, bo to tak wygląda, jakby nic innego nie istniało, żadne inne problemy, tylko gimnazjum, skargi, referenda, które praktycznie ciągle obrażają to, że, że jak nie ma prawa, dzieci nie ma, budynki stoją, ale pani burmistrz nie ma prawa, tylko pieniądze powinna przygotować na kolejne podwyżki.
Radni opozycji mieli zastrzeżenia co do procedury rozpatrywania skargi. W całej sprawie zarzucali burmistrz, że przekroczyła swoje uprawnienia, informując o wszczęciu procedury likwidacji szkoły przed podjęciem ostatecznej decyzji w tej sprawie.
Uważam, że ta skarga powinna być jeszcze raz rozpatrzona przez komisję rewizyjną. Zawnioskowałam, żeby, żeby nam wyjaśniono prawnie, co oznacza takie stwierdzenie rozpoczęcie procedury likwidacyjnej, które już zostało użyte przez panią burmistrz w liście do
Zdziwiło mnie w materiałach sesyjnych, które otrzymaliśmy przed sesją, iż projekt uchwały nie został skierowany na Komisję Oświaty. W przyszłości uważam i będę na to zwracała uwagę, aby takie kwestie były w merytorycznych komisjach poruszane.
Podczas sesji radni odbiegali od głównych tematów. W dużej mierze debatowali nad zasadami i regulacjami prawnymi przyjmowania uchwał, co spowodowało brak płynności porządku obrad. Dopiero wniosek formalny radnego Satory o zakończeniu dyskusji pozwolił na rozpoczęcie głosowania.
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? dziesięć za, pięć przeciwnych.
Po głosowaniu uchwała w sprawie skargi na burmistrz Nysy została przyjęta. Poproszeni o komentarz nauczyciele odmawiali wypowiedzi przed kamerą, ponieważ, jak twierdzą, cała sprawa kosztowała ich zbyt dużo nerwów. Pod koniec obrad radni pozytywnie ocenili działalność Nyskiego Domu Kultury i Nyskiego Zarządu Nieruchomości za rok dwa tysiące jedenasty. Sesja zakończyła się wolnymi wnioskami.